Transkrypcja Pedro Negri. Transkrypcja i napisy Pedro Negri. W nocy ostatniej środy, 1 października, niebo rozświetliły eksplozje kolorowych świateł w Caracas, w Wenezueli. Kto patrzy z zewnątrz, od razu myśli, że muszą być w nastroju do świętowania, obchodząc coś ważnego. W końcu niecodziennie widzimy tam tego typu świętowanie. Ale zwróć uwagę na budynek pod fajerwerkami, ma ciekawą historię. A to, co widzisz, no to nie jest impreza, to wiadomość. Maduro właśnie przyspieszył Boże Narodzenie w Wenezueli i postanowił rozpocząć sezon świąteczny fajerwerkami nad jednym z najmroczniejszych miejsc w kraju. Miejsce, które nawet Organizacja Narodów Zjednoczonych już potępiła. I to dopiero początek tego, co musisz wiedzieć o tym, co dzieje się teraz w Wenezueli. Budynek, który właśnie widziałeś, nazywa się El Helicoide, a jego historia zaczęła się zupełnie inaczej niż to, czym jest dzisiaj. Ten budynek został zaprojektowany w latach 50. jako luksusowe centrum handlowe, prawdziwa architektoniczna perła z spiralnymi przejściami zbiegającymi się w ogromnej kopule. Tyle, że nigdy nie został otwarty. Przez dziesięciolecia stał opuszczony, aż w końcu rząd Wenezueli przekształcił go w kwaterę główną. A dziś? Cóż, jego historia jest niepokojąca. To dlatego, że działa jako główne centrum zatrzymań w Wenezueli. Tyle, że to nie jest zwykłe więzienie. Organizacja Narodów Zjednoczonych już zbadała, co się tam dzieje i doszła do poważnych wniosków. Zbrodnie przeciwko ludzkości, jeśli wiesz, o co chodzi. To nie tylko naruszenia praw człowieka, lecz coś znacznie gorszego. Więźniowie, politycy, dziennikarze, aktywiści i przeciwnicy reżimu trafiają do tego miejsca. A okropności, które tam się dzieją, zostały nawet udokumentowane przez organizacje międzynarodowe. Metody obejmują porażenia prądem, duszenie plastikowymi workami i wodą, przemoc seksualną oraz wymuszanie pozycji fizycznych powodujących skrajny ból. I chcesz wiedzieć, co to jest? Co gorsza, zatrzymania odbywają się bez żadnego procesu. Ludzie po prostu znikają, niektórzy umierają, będąc w areszcie państwowym. A według Organizacja Narodów Zjednoczonych wenezuelski system sprawiedliwości nie karze nikogo. To makabryczne miejsce działa jako część machiny represji państwowej i nie ma żadnej kontroli, a tym bardziej konsekwencji. Więc teraz patrzysz na ten obrazek z początku filmu zupełnie inaczej. Te fajerwerki oświetlające ten budynek, w którym ludzie są torturowani, teraz rozumiesz, że to nie jest żadna impreza, to prowokacyjny gest. To tak, jakby mówili, możemy zamienić to miejsce, gdzie dzieją się straszne rzeczy, w scenerię narodowego świętowania.
I wy nic nie możecie zrobić, żeby temu zapobiec. To jest szaleństwo. Ale dlaczego Maduro postanowił to zrobić właśnie teraz? Dlaczego po raz drugi z rzędu przyspieszył Boże Narodzenie? Jego oficjalne uzasadnienie jest w rzeczywistości dość proste. Mówi, że ten środek pobudza gospodarkę, który gwarantuje prawo do szczęścia i radości narodu wenezuelskiego, który jest formą oporu wobec agresji Stanów Zjednoczonych. Ale analitycy z całego świata się z tym nie zgadzają. Dla nich to zasłona dymna. Maduro w rzeczywistości odwraca uwagę społeczeństwa od czegoś znacznie większego, co się dzieje. Ponieważ właśnie w tej chwili, podczas gdy Wenezuelczycy są zmuszani do wchodzenia w świąteczny nastrój, już w październiku, tuż obok kraju, narasta kryzys wojskowy. Ten kryzys może wybuchnąć w każdej chwili. Zobacz. Od sierpnia tego roku Stany Zjednoczone rozpoczęły mobilizację wojskową na Karaibach, która nie ma precedensu. I kiedy mówię o mobilizacji, mam na myśli imponującą demonstrację siły. Ponad 4000 marines zostało wysłanych do regionu, okręt podwodny o napędzie jądrowym, niszczyciele wyposażone w pociski kierowane, krążownik rakietowy, myśliwce F-35 wysłane do Portoryko, samoloty rozpoznawcze. To absurdnie silna armia skupiona w jednym regionie. A oficjalnym uzasadnieniem Stanów Zjednoczonych dlatego jest walka z handlem narkotykami. Ale jest w tym coś innego. Tym razem administracja Trumpa postanowiła przeklasyfikować kartele narkotykowe jako organizacje narkoterrorystyczne.
I to.
Zmiana nazwy nie była tylko symboliczna, ona całkowicie zmieniła zasady gry. Ponieważ tradycyjnie, kiedy Stany Zjednoczone walczyły z handlem narkotykami na morzu, podejście polegało na egzekwowaniu prawa. Straż przybrzeżna przechwytywała podejrzane jednostki, przeprowadzała inspekcje, aresztowała załogę, konfiskowała narkotyki i zabierała wszystkich na rozprawę sądową.
Ty wszedłeś na pokład, ja nie wszedłem.
Ale to się zmieniło. Teraz strategia nie polega już na przechwytywaniu, tylko na niszczeniu. 2 września amerykańskie siły zbrojne zaatakowały szybką łódź motorową na południu Karaibów. 11 osób zginęło. 15 września kolejny atak, 3 ofiary śmiertelne.
19 września kolejny atak, co najmniej 3 ofiary śmiertelne. Kilka dni temu, 3 października, doszło do kolejnego ataku. Zniszczono łódź i zginęły 4 osoby. Sekretarz obrony Stanów Zjednoczonych Pete Hegseth nawet opublikował wideo pokazujące eksplozję. W ciągu jednego miesiąca w tych atakach zginęło co najmniej 21 osób. Według dokumentów przesłanych przez Pentagon do amerykańskiego Kongresu, prezydent Trump zdecydował, że Stany Zjednoczone znajdują się w stanie konfliktu zbrojnego z tymi kartelami. To oznacza, że członkowie załóg tych jednostek są uznawani za nielegalnych bojowników, nie mają prawa do procesu, nie są chronieni przez konwencje genewskie, mogą być eliminowani jako cele wojskowe. Dla Stanów Zjednoczonych to nie jest zwykłe egzekwowanie prawa, to jest wojna.
Nie popełniajcie błędów. To, co teraz robicie, to nie jest szkolenie, to jest ćwiczenie. W imię żywotnego interesu narodowego Stanów Zjednoczonych. Aby zakończyć poezję Sixto zarządzanie.
Mało kto zna jeszcze jeden szczegół tej historii. Źródła obrony Stanów Zjednoczonych przyznały, że ta mobilizacja wojskowa działa jako demonstracja siły i że została zaprojektowana, aby dać prezydentowi Trumpowi szeroki wachlarz opcji militarnych przeciwko Wenezueli, w tym operacje o bezpośrednim wpływie. Oczywiście, jeśli wyda na to rozkaz. Nie jest tajemnicą, że rząd Stany Zjednoczone Ameryki bezpośrednio oskarża Maduro o kierowanie kartelem narkotykowym. Wyznaczono nagrodę 50 milionów dolarów za informacje prowadzące do jego schwytania. Więc wyjaśnijmy sobie, co się tutaj dzieje. Każdy pocisk wystrzelony w stronę łodzi motorowej na Karaibach to także sygnał dla rządu Wenezueli. To dowodzi, że Stany Zjednoczone mogą użyć siły na wodach przy Wenezueli. To presja militarna, to zastraszanie i Maduro o tym wie. Jego odpowiedź była natychmiastowa. Wenezuela rozpoczęła ćwiczenia wojskowe o nazwie Tarcza Boliwariańska. Zmobilizowano 150 tysięcy żołnierzy siły zbrojne, policję i milicje cywilne. Ćwiczenia lądowe, morskie i powietrzne na całym terytorium kraju. Oficjalnym celem jest przygotowanie kraju na potencjalną inwazję zagraniczną. Ale te ćwiczenia służą także innemu celowi. Jednoczą ludność przeciwko zewnętrznemu wrogowi, tworzą narrację bohaterskiego oporu, zamieniają Maduro w obrońcę narodu przed imperialistyczną agresją. To potężna propaganda, ale przygotowania Wenezueli wykraczają poza ćwiczenia wojskowe. Rząd już przygotował specjalny dekret i jest gotowy, czeka tylko na podpis Maduro.
Nazywa się to stanem wzburzenia zewnętrznego dopuszczonym przez konstytucję Wenezueli w przypadku zewnętrznego konfliktu zagrażającego narodowi. A jeśli ten dekret zostanie uruchomiony, Maduro otrzyma nadzwyczajne uprawnienia na 90 dni, które mogą być nawet przedłużone. Może wtedy całkowicie zmobilizować siły zbrojne i milicje cywilne. Może także przejąć kontrolę wojskową nad infrastrukturą krytyczną, w tym usługami publicznymi i przemysłem prywatnym. Ponadto może zamknąć granice państwowe i zawiesić niektóre prawa konstytucyjne. W ostatnią sobotę, 4 października, wenezuelskie siły zbrojne zrobiły coś znaczącego. Przeprowadziły ćwiczenia komunikacyjne na wypadek ewentualnego konfliktu zbrojnego, ćwiczyły strategię komunikacji na wypadek inwazji zagranicznej. Ćwiczyli używanie wojskowych radiostacji, posłańców, a nawet prymitywnych metod, takich jak przekazywanie ustne, bębny i sygnały dymne. Minister spraw wewnętrznych wyraźnie zaznaczył, że są gotowi na najgorsze. I podczas gdy to wszystko się dzieje, gdy okręty wojenne krążą po Karaibach, a siły zbrojne trenują do konfliktu, reżim Maduro kieruje swoją uwagę do wewnątrz, do narodu wenezuelskiego i używa propagandy jako broni. Przedwczesne Boże Narodzenie to nie tylko rozproszenie uwagi, to narzucenie. Zmusza ludzi do udziału w rzeczywistości wykreowanej przez państwo. Dlatego fajerwerki na Helicoidzie są tak znaczące. To nie było zwykłe niedopatrzenie ani brak wrażliwości, to był dobrze przemyślany wybór. Oświetlenie centrum tortur fajerwerkami, podczas gdy więźniowie polityczni cierpią tam w środku, jest niepokojącym symbolem tego, do czego zdolny jest reżim. Więc spójrz jeszcze raz na ten obrazek z początku. Fajerwerki nad El Helicoide w nocy 1 października. Teraz widzisz cały obraz. To nie impreza, lecz symbol większego kryzysu. To Maduro konsoliduje władzę wewnętrzną, przygotowując się jednocześnie do konfrontacji zewnętrznej. Tymczasem Stany Zjednoczone przygotowują się militarnie zaledwie kilka kilometrów od wybrzeża Wenezueli. A pośród tego wszystkiego znajduje się naród wenezuelski, żyjący pod reżimem, który Organizacja Narodów Zjednoczonych oskarża o zbrodnie przeciwko ludzkości. Stawiając czoła poważnemu kryzysowi gospodarczemu, widząc, jak ich prawa są zawieszane w imię bezpieczeństwa narodowego, podczas gdy nakazuje im się świętować Boże Narodzenie wcześniej. Miliony Wenezuelczyków uciekły już z kraju w ostatnich latach. A ci, którzy zostali, teraz obserwują tę eskalację militarną, nie mogąc nic zrobić, uwięzieni między reżimem autorytarnym a międzynarodowym kryzysem, który może wybuchnąć w każdej chwili. A ty co sądzisz o tej sytuacji? Myślisz, że konflikt Stany Zjednoczone Ameryki z Wenezuelą może się poważnie rozwinąć? Jeśli ten film pomógł Ci lepiej zrozumieć, co dzieje się w Wenezueli, udostępnij go innym osobom.
I zasubskrybuj kanał, aby dalej śledzić analizy dotyczące konfliktów geopolitycznych, które kształtują świat. To już wszystko. Do zobaczenia.